Proszę Państwa, śledztwo prowadzone jest w sprawie molestowania dzieci. Mamy już ustalenia dotyczące dwóch osób pokrzywdzonych. Są to dziewczynki w wieku 9 lat, mieszkanki województwa dolnośląskiego, które przebywały tutaj na kolonii. W nocy z 30 czerwca na 1 lipca w ośrodku, w którym spały dzieci, mężczyzna wszedł do jednego z pokoi. W tym pokoju nocowało 5 dziewczynek i rozpoczął dotykać najpierw jedną z dziewczynkę. Były to dotyki w miejsca intymne, w okolice narządów płciowych. Następnie przeszedł do łóżka drugiej z dziewczynek. Ta obudzona tymi jego dotknięciami powiedziała, że musi na chwilę wybiec do toalety, po czym oczywiście udała się do pani wychowawczyni, mówiąc jej o tym, że w ich pokoju jest jakiś obcy mężczyzna. Wychowawca kolonii pobiegła do pokoju dzieci i zauważyła wyskakującego przez okno mężczyznę, jak mówi, dostrzegła tylko jego sylwetkę. Natychmiast spowodowała to, że pracownicy ośrodka zawiadomili policję, dyżurny skierował patrol i tak doszło do zatrzymania podejrzanego. Podejrzany jest w tej chwili przesłuchiwany w Koszalińskiej Prokuraturze Rejonowej. Przedstawiono mu zarzuty molestowania dwójki pokrzywdzonych, dwóch dziewczynek w wieku 9 lat. Oba czyny zakwalifikowano z artykułu 200 i 198 Kodeksu Karnego. Artykuł pierwszy mówi o tym, że nie wolno wykorzystywać bezradności osób, żeby doprowadzać do wykonywania przez nie czynności seksualnych. Drugi z artykułów, czyli ten 200, mówi, że tym bardziej nie wolno tego robić w stosunku do małoletnich. Ten artykuł zresztą jest wiodący w tej chwili, ponieważ on przewiduje najsurowszą odpowiedzialność karną. Ustawowe zagrożenie tego rodzaju czynów jest zagrożeniem karą od 2 do 12 lat pozbawienia wolności. W tej chwili nie przekażę Państwu szczegółów dotyczących osoby przesłuchiwanego w charakterze podejrzanego mężczyzny, bo praktycznie rzecz biorąc te ustalenia trwają. Nie wiemy, czy był on kiedykolwiek w przeszłości karany, w szczególności czy ewentualnie, jeżeli byłby karany, to czy miało to ewentualnie związek z naruszaniem przepisów dotyczących właśnie bezpieczeństwa dzieci, czy ewentualnie wolności seksualnej innych osób. Te ustalenia są w toku. Na prośbę koszalińskiej policji ustalenia te podjęła także policja w województwie dolnośląskim. Na dzień dzisiejszy mogę Państwu powiedzieć, że jest to 23-letni mieszkaniec województwa dolnośląskiego, który w ośrodku, gdzie znajdowała się kolonia, zjawił się w ten sposób, iż razem z kolegą przyjechał na teren Mielna, a jego kolega chciał po prostu odwiedzić osobę, która pracowała w kadrze wychowawczej tej właśnie kolonii.